Tak to idzie. Prosto z Brukseli i z Berlina. Ta sama wciąż gra. Tusku, wuju od cioci Makreli. Ty, Olafa szwagrze. Fla-cha. Jednakowa helmucia to branża. Od lat wielu wciąż bliżej dna. Tusku, wuju. Inaczej cię nazwać? Może Staśko tak nazwie? Nie ja. Ja nie słucham, co w Peło pierdzielą. To historia dawno już przeszła. Może Staśko do spółki z Zuzelą coś poradzą? Za późno. Się zesrał. Niet lekarstwa na wasze kłopoty. Wszystkich was czas wysłać do kąta. Tusk i Staśko. Pełne galoty. Kot prezesa po was posprząta?